Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Rayman 2 The Great Escape i jedziemy dalej moczary przebudzenia. Więc właściwie w poprzednim poziomie pominąłem jedną klatkę, tylko że nie da się jej na razie zebrać, to dopiero będzie w następnych poziomach. Czy działa? Działa normalnie. Wiecie, bo mam klawiaturę tą starą, która mi się zniszczyła, i mam tą nową. Ta nowa to jest taka najtańsza, jaką znalazłem i przez nią w tej grze cały czas chodzę tak. Nie mogę nic z tym zrobić, jeżeli mam tamtą klawiaturę podpiętą. Więc muszę grać na starej, może troszeczkę spacja klekotać, bo ona ledwo żyła, ale myślę, że to przeżyjemy jakoś, ok? Więc tam właściwie jest jaskinia złych snów. Tam na razie nie chcemy iść, bo oficjalnie nazwy tego miejsca nie znamy, ale możemy się tam przejść. Pokażę wam, o co tam chodzi, bo zauważyłem, że czytałem komentarze i widziałem, że niektórzy najwyraźniej tej gry nie znali, co jest dla mnie ewenementem, bo myślałem, że większość ludzi tą grę znała. Są też ludzie, którzy wolą jednak Raymana Legends, bo poznali go jako pierwszego, a nie znali Raymana dwójki. Co kto lubi. Wiadomo, każdy ma swoje własne preferencje. Ja osobiście... To jest chyba moja ulubiona część Raymana, jest najbardziej taka mroczna. Nie, nie możesz wejść. Mogą przejść jedynie ci, którzy znają nazwę tego miejsca. Więc sio. Wróć, gdy będziesz znał tę nazwę. To jest jaskinia złych snów. Ja tą grę znam prawie na wylot. Trust me, I know it. Ale i tak musimy przejść dalej dopiero, żeby się tutaj wrócić. To jest taki ukryty poziom. I to będzie creepy poziom, ostrzegam. To będzie poziom, którego się bałem jako... Nie wiem, ile miałem lat. 7? Jak w to grałem? 6? Ja akurat wtedy grałem wieczorem. Jak ja srałem przy tym poziomie. Chwila, żeby mi nas nie trafiło, gdzieś nie zrzuciło. Zaraz, zapominam, że to nie jest przecież gra typu Isaac, że zostanę raz i zdechnę. Nie, to nie mam się o co martwić, ale warto byłoby to nasze zdrowie zachować. Dobra. Zmarnowałem cały wasz czas, jaki mieliście, cokolwiek. Jestem gównem, że tak marnuję wasz czas. W sumie tam to zbiorę, może mi się przydać. Bo tutaj możemy kilka razy sobie zginąć, jeżeli będziemy chcieli zebrać wszystko. W najgorszym wypadku zbiorę wszystko ja po odcinku. Z tym nie ma problemu. A o co chodzi? <laughs> Zobaczycie. Jak ja ci się odwdzięczę, Raymanie? Nie, daj spokój, Sam. Ach, zapomniałem, jak to dobrze się przeciągnąć. Fantastycznie. Powiedz mi, czy wiesz, gdzie znaleźć 4 maski Polokusa? Przykro mi, Raymanie, ale zupełnie nie wiem, o czym mówisz. Widziałem natomiast, jak Globoxa schwytało dwóch piratów. Zabrali go gdzieś na drugą stronę bagien. Jeżeli chcesz, mogę ci pomóc się tam dostać. Możesz się chwycić mojej chusty, po prostu w nią strzelając. Następnie wciśnij, a dobra, że tak, płyńmy.
To wplatanie instrukcji w dialogi bohaterów jest takie, tak psuje atmosferę, więc strzelamy i jedziemy. Więc kilka osób właściwie się czepiało, że powiedziałem, że cieszę się, że ta gra nie ma takiego... O, tak raz mnie trafił, nie żyje. Że powiedziałem, że ta gra nie ma takiego czegoś, że nie wiemy, co zrobić dalej, że gra jest, że cały czas tylko skaczesz. No to cóż, zróbmy dodatkowy poziom, w którym są wyścigi. To wzięliście jako takie wyścigi. Właśnie nie, to nie są wyścigi. To jest poziom, który dalej bierze jakąś tam część gameplayu do siebie. O, żeby zebrać wszystko, żeby zebrać wszystko, okej. I na przykład dalej skaczemy, dalej przełączamy przyciski. I to nie jest tam zwykły wyścig. Chodziło mi właśnie o takie typowe wyścigi, w których nic się nie robi, tylko się ściga. Tutaj się z nikim nie ścigamy, tylko po prostu próbujemy... Zaraz, tutaj się jeszcze zbiera lumy po tym, tak, to dokładnie. Lumy powinno być, nie lumsy, bo lumsy to jest liczba mnoga. Okej. I chyba jeszcze jedną rundkę zrobimy, zanim on tam dopłynie, prawda? Mam rację? Złapmy tego luma, to nie będziemy musieli powtarzać poziomu. Nie będę ja musiał powtarzać poziomu. Dziękuję, złapaliśmy wszystko, wygraliśmy. Ta część poziomu jest zaliczona na 100%. <coughs> Przepraszam za kaszel. Troszeczkę mnie rozkłada. <laughs> Martwię się o to. Nie chcę być chory. Ojeju, to będzie ciężkie. Wow, udało mi się w miarę. W miarę. Dobra, ale zebraliśmy, okej? Zginąć sobie mogliśmy, zebraliśmy. To było za pierwszym podejściem, nawet spoko mi to poszło. Tam wszystko jest zebrane u góry, jest wszystko zebrane. Super. Ślicznie. Więc to, co jest zebrane, to już jest nasze. Sam, może nie płyń przez te bomby, wiesz? Łatwiej byłoby skręcić wcześniej w prawo. Ułatwiałabyś sobie życie i mi. Chyba że chcesz mnie zabić celowo. A to wystarczyło tak zrobić. Całe życie w kłamstwie. Zebrałem! Mam. Nieważne, ja przepraszam. Tak będzie wyglądać gra, jak będę chciał zebrać wszystko, naprawdę. Gra tego wymaga. Mamy 1000 lumów do zebrania, także tego, wiecie. To nie jest byle jaka robota. Ja tutaj ratuję świat. Nie mam łokci, nie mam kolan, ale ratuję świat. Ej! Nie wiedziałem, że on tak potrafi. Nigdy mi tak nie zrobił. Że on zawsze był grzeczny. A tak się da przyspieszyć. Zapomniałem. Teraz już przypomniałem, dobrze. Warto sobie przypominać takie rzeczy. O, jak przyspieszymy, to możemy go wyminąć. Spokojnie. Okej. Czy ja nie zebrałem wszystkiego? Tak mi się coś wydaje, że nie zebrałem wszystkiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaraz sprawdzimy. Myślałem, że już sobie dam radę, ale zaraz sprawdzimy. Okej. Skoro... Czy ja się urwałem? No rozumiem, że to ma jakiś zasięg, no ale ej.
Nie patrzcie na moje porażki, błagam. Dobra. Tu przyspieszymy, żeby nas ta pirania nie dorwała. Sprawdźmy, czy tam wszystko zebraliśmy. Nie, jeden lum został! Mamy go! To już zebraliśmy, to spokojnie. Możemy to wyminąć. Teraz tu. Fuck! Sam, płyń jakoś składniej. Wiem, że musisz utrzymać stałą prędkość, żebym ja się cały czas utrzymał na wodzie, ale... Ej! Dobra. Tu już nie musimy skakać, wszystko mamy. Gimme! Kurwa. Jest, mam wszystko! Tu już jest koniec poziomu, ojeju! Sorry. Raymanie. To na razie. Odwiedź mnie jeszcze, gdy będziesz w okolicy. Na pewno to zrobię. Będę za tobą tęsknić, mój przyjacielu. Ja też.
It's simple as that.
Nie ma czasu do stracenia. Dobra. O, patrzcie, look at this face, look at this face, patrzcie na niego. <laughs> What the fuck? <laughs> Dobra, skaczemy. Czy to jest cały poziom Moczary Przebudzenia, bo nie pamiętam. Tak. To jest cały poziom, w miarę krótki. I mamy bonusowy poziom. O! Etap premiowy. Ta śliczna mała wróżka ma prezent dla Raymana. Szkoda by było, gdyby coś jej się stało. <laughs> Nie, dobra, nie, to nie jest ta część gry. Pomóż dostać się do niej dzieciakowi Globoxa, zanim zrobi to pirat. Dobra, jak to robimy? W lewo i w prawo tak szybko jak potrafisz. Dobra, spróbujemy. Come on. Będę bardzo stukał, ale próbuję tutaj nabrać prędkości i go wyprzedzić. Najważniejsze jest to, żeby było na zmianę cały czas.
Czy ja dam radę? Biegnij! Biegnij, skurczybyku! Dam radę. Ja się kiedyś z tym tak męczyłem. Brawo, jesteś naprawdę szybki. Spójrz, co Rayman dzięki tobie zyskał. Nie wiem, co zyskał. Więcej zdrowia? A, uleczyło mnie. Ja myślałem, że mi pasek wydłuży, a to mnie uleczyło. O, dobra, dzięki. Ja myślałem, że to będzie coś pożyteczniejszego. Idź. Nie escape, portal. Chcę zapisać, oczywiście, że chcę zapisać. Dziękuję bardzo. Co? Bagno, jedziemy. Bum! A tu scenka jeszcze w tym samym czasie. Piracki statek więzienny, liczba niewolników na pokładzie 2000 22 730. W prywatnej kabinie Brzytwobrodego. Jep. Zapłacisz za to, żołnierzu? Ojej, jaki groźny. Kto ośmiela mi się przeszkadzać? Wasza przeraźliwość, on uciekł nam na bagnach. Co? Ty niekompetentny imbecylu! Argrrr. Wysłać okręt wojenny i zabić go. On nie może zdobyć tych czterech Skąd ty wiesz o czterech maskach, co? O, i patrzcie. Teraz wszystkie lumsy, bo ich 1000, jednego zeżarł wściekłości i zostało 999. Ups. Spoiler! Dalej można zdobyć 1000, ale to jest sekret. Tam, co tam jest? Czy to jest sekretny poziom? Czy coś takiego? Lee! Explain! Lee! Lee mi nie chce nic wyjaśnić, dobra, nieważne. To jest chyba ukryty poziom, czy tam dodatkowy, jak pokonamy ten na full. Nie jestem pewien. Bardzo możliwe. Dobra, teraz musimy uważać, bo musimy niszczyć te sondy tutaj, co lecą. Analne. To wcale nie są sondy analne, ale wiecie, sondy, styl. Zbieramy klatki, zbieramy lumy, ciśniemy dalej. Znowu coś wystrzelili. I ta muzyka. Naprawdę czuć grozę w tym taką. Ojej! No blisko. Jak to tam trafić? Zawsze się z tym męczyłem, a nawet nie wiedziałem tej mechanice z kontrolem. Pamiętam to jeszcze. I teraz te stopnie będą się za nami zapadać. Ale jeżeli staniemy na nie później, no to później będą się też... Nie. Tak samo. Oj, ta gra nie jest głupia. O, cholera! Ja tu zapomniałem, że to tak było. Jest już jakoś względnie bezpiecznie? Łap, wpierdziel, o, dostałem.
Nie umiesz nawet strzelać. Po co czekasz? Po prostu wal na oślep. Klatka? Zaraz, zaraz, klatka? Gdzie klatka? Coś pominąłem? Tutaj była klatka, okej, to rozumiem, zaraz, stop. Czy to jest klatka? Bo słyszałem dźwięk klatki, to takie piszczenie... Nie, to tam dalej jest. Nie jestem pewien, nie... Tak, jesteś tutaj. Nie byłem pewien, bo tego nie pamiętam do końca wszystkiego, ale... Ojeju. Gdzie ta klatka? A! Zbliżamy się do niej, czy ją minęliśmy gdzieś? Gdzie ona jest? Jest tam. Okej, pamiętam już. Dobra. Jak my to mamy zrobić? Tutaj zbierzemy wszystkie lumsy lecąc helikopterkiem. To się chyba jeszcze nie zapadnie, ale teraz możemy zrobić tak. Prawda? Okej, rozwaliliśmy klatkę, ale... Lumy! Chodźcie do mnie! Chodźcie do mnie, dajcie mi się Zebrałem je. <laughs> Serio je zebrałem? Pospiesz się lub piraci zwyciężą. Ja wiem, spokojnie. Moja droga. Ja wszystko zrobię. Trust me, I'm an expert at this, you know? Dobra, tu jest jakiś pseudosekret. Słaby. Ktoś bardzo leniwy musiałby naprawdę nie znaleźć tej klatki. Albo ktoś, kto robi speedruna. To by w sumie tłumaczyło wszystko. Ja nie potrafię robić speedrunów. Głównie dlatego, że ja zbyt bardzo próbuję zrobić grę na perfekt. Jeżeli ja widzę przedmiot do zebrania, nie potrafię go nie zebrać. Coś tu z tyłu będzie? Nie. Kurczę, teraz sobie zdaję sprawę, że wielu z tych poziomów nie pamiętam, że w ogóle istniały. Chwila. Zebrałem. Okej. Piranie można rozwalić, ale one wracają chyba po jakimś czasie, nie jestem pewien jakim, dlatego się troszeczkę cykałem w tym momencie. Że mogę dostać w pierdziel najzwyczajniej w świecie. Czy ja znowu coś rymowałem, czy mi się wydawało? Ojeju, ale głupio zebrałem. Schowam się tam za tą ścianą, to nie powinien trafić, ale nie było problemu. Cyk. Coś tutaj jest? Fajna jest ta opcja z tym zerem, że można... Zero, bo przycisk zero to aktywuje, że można się rozejrzeć. Przynajmniej wiemy, na czym stoimy. Te beczki wybijają! Wybijać się na beczce. Ha, ha, ha. YouTube'owe żarty. Dobra. Czy ja znowu nawiązałem do wybuchających beczek, czy coś takiego, czy mi się wydaje? Anyway, dobra, nieważne.
That music. I tutaj chyba było coś ukrytego, tutaj jest przycisk, ale nie, to jeszcze było dalej. To pod koniec chyba tego poziomu były ukryte klatki gdzieś na dole, czy jedna? Nie jestem pewien. Tak, tutaj nic nie ma, to jest dalej. Może nawet nie w tym poziomie, ale podobnie wyglądało. No cześć. O, i tak go trzeba załatwić. Skubany. I przyciski na czas. Do it! O cholera, kamera to ze mną gra. Ta gitara! Weźcie tej gitary, genialne. Okej, o. Tak, to jest tutaj, to jest końcówka poziomu ta, o której mówiłem. I oryginalnie mamy iść na górę, ale... Tu jest jedna klatka. Uwolnimy już tego mistera tutaj, co nam będzie otwierał wszystko. Żeby on nam... Zaraz, jakie mam statystyki? Brakuje jednej klatki. Będziemy mieli też na poziom na full. Super. Otworzymy sobie już tamtą klatkę, żeby on tam spokojnie sobie przyszedł i otworzył portal. Czy on też i tak będzie czekał na mnie, ale już tam przejdzie przynajmniej, tak? O, i za zebrane klatki chyba w całym poziomie powiększa nam się życie? Za wszystkie zebrane, nie jestem pewien. Nigdy, nigdy nie zwracam uwagi na to, jak to działa, wiecie? Mamy full! Yeah! No stoję tu obok siebie, co ty chcesz? Byłem za blisko portalu. On na mnie czekał, myślał, że jestem daleko. Co to za głupia gra. Zajebista jest. Nie, nie, nie osmielam mówić, że ona nie jest dobra. Ona jest zajebista. Bagno. Poziom bonusowy. Czy znowu jest ten sam? Prawdopodobnie tak. Come on. Spróbujmy. Nie będę tego robił chyba za każdym razem, bo to nie ma sensu najmniejszego, ale... Come on! Come on! Jedziesz, mały! Dajesz! Pokaż, co masz w tych małych stópkach. Żabo. Nie żabojadzie, żabo. On zdąży! A, zdąży, nieważne. Nieważne, portal. Fuck it. Zrobię to sobie jeszcze raz po odcinku, nieważne, chcę zapisać grę tak. Ja będę się z wami żegnał, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Tyle. Trzymajcie się, pa pa, do zobaczenia w następnym. Cześć!